Cześć Kitek. Nie widziałam Cię dwa tygodnie, bo nie było mnie tutaj. Bo miałam party u bossa. Jak ktoś nie widział filmiku, to zapraszam. Jak ktoś jest ciekawy, jak tam było nasze party u bossa. Także przyjechałam do Owen Sound i w międzyczasie kupiłam kotkom catio. Izzy z kolegą je złożyli. Kurczę, ale trawa urosła, a niedawno ją kosili. Tutaj rośnie w oczach ta trawa. Także catio wygląda tak. W sumie jest taki pomysł, żeby zrobić im tunel z tego okna. To jest okno od pralni. Albo przystawić bliżej, no ale wtedy byśmy musieli usunąć te wszystkie kamienie stąd. I też jest um, takie, taka idea, żeby uh, idea, znaczy się, żeby one były na trawie, więc tutaj lepiej. Więc jakoś to podłączymy. W sumie Augustik nie musi być, bo Augustik się trzyma domu. Jedynie Oli. Chociaż Oli się też trzyma w domu, ale Oli dopiero zaczął niedawno wychodzić, także się boimy, boimy o niego. Więc w zasadzie kupiłam to catio tylko dlatego, że Oleczek, żeby miał tutaj miejsce na trawce. No i tak, sobota, piękna pogoda, gorąco. Następne dwa dni mają być straszne upały. Dzisiaj może będzie jakaś burza znowu. No i tak, jak Wam się podoba to catio. Także mają różne takie miejsca do schowania się przed słońcem. Proszę bardzo. Budki, nie budki. Tutaj w zasadzie jest też takie wejście. Także ten tunel jakoś można dorobić albo wyciąć tu w tym panelu. Augustik, ty chyba chcesz wyjść, co? Chodź, chcesz? Chodź, wyjdziesz. Chodź, chodź Augustik. Czy nie? Nie wyjdziesz? Jednak nie? Okej. Na zimę to raczej trzeba będzie to złożyć do, do garażu, bo to nie przetrwa tutaj z tymi śniegami. Ale bardzo fajna opcja. Tak myślałam, czy by takiego małego nie kupić do pierwszego domu i przystawić tam właśnie przy oknie, przy piwnicy, tylko że tam jest taki wąski chodnik, to by musiało być takie przylegające do domu. Więc część kotów niewychodzących by mogła sobie tam siedzieć, bo tak to siedzą w oknie. Więc fajny taki domek. Powiem Wam, że oglądałam różne i ten mi się spodobał ze względu właśnie na Na shape, to znaczy, Jezu, jak to się nazywa? Na wygląd, że ma taki jakby spadzisty ten dach, bo wszystkie to były tylko takie, takie boksy. W końcu znalazłam. Najpierw znalazłam, że jest w Walmart i to był clearance, znaczy <clears throat> już było jakieś a, promocja, bo on kosztował jakieś osiemset siedemdziesiąt dziewięć dolarów i patrzę, jest, że jest promocja na, co tam Kiciusiek poleciałeś za motylem, że jest promocja chyba na czterysta dziewięćdziesiąt dziewięć, ale jeszcze jakiś tam kupon był, sześćdziesiąt dolarów, mniej coś tam, plus podatek. No w sumie by wyszło tam gdzieś, nie wiem, z pięćset ileś dolarów z podatkiem. No i chciałam już zamówić, a oni mówią, że nie mają już. Kurde, i zaczęłam szukać, zobaczyłam, kto jest producentem i znalazłam na stronie tego producenta. Mieli jeszcze tańsza cena była. Także z dowozem, ze wszystkim, znaczy dowód, dowóz był za darmo. Z podatkiem zapłaciłam czterysta osiemdziesiąt dolarów za to, więc wcale nieźle. Tyle, że wiecie, to jest takie drewno, nie jest ono za, za dobre, to nie jest jakieś wielkie, jakieś solidne, nie jest jakiś dąb, czy nawet klon, tylko to jest ta poplar chyba. Nie wiem, co to jest poplar po, po polsku. Musiała zobaczyć. Więc nie wiem, ile to sezonów wytrzyma. No ale jakby wytrzymało z pięć nawet. Nie, Oleczku? Kurde, ale wszystko tu urosło. Trzeba non stop kosić. Strasznie. Co, kochany? Się tak nie pokazujesz za bardzo na filmikach. To jest nasz Olek, który jest naszym prezentem na rocznicę osiemnastą ślubu. Czyli już będzie z nami w październiku, będzie trzy lata już będziesz z nami. Także Olek już ma teraz gdzieś może w sierpniu chyba będzie miał trzy lata. A Auguścik w czerwcu razem z Lośkiem i z Mączką skończyli dziewięć. Kiciuś nie wiadomo ile ma, ale Kiciuś też ma gdzieś z osiem. I myślę, że Stefania też ma osiem. Mi się wydaje, że Stefcia i Kiciuś to są um, brat i siostra. Także takie, takie mamy kotki w takim wieku. Ale fajnie tu macie. Chcesz, Auguścik, wyjść? Popij sobie wody właśnie, bo gorąco. Auguścinek. Ciodziubku. Auguścik jest bardzo, bardzo grzeczny. Kitek jest niegrzeczny. Kitek czasami pójdzie w tan. Już teraz widzę, że też gdzieś poszedł. I nie ma go długo. A mi powywiewało z basenu flaminga. I wystawił mi ten leżak. Taka pogoda, że do basenu tylko wskoczyć.
No i tak. Powiem Wam, że no nie jest tutaj wy-, wykoszone, ale przynajmniej ta zieleń jest soczysta, bo ja wykociłam u mnie krótko trawnik i wszystko już jest takie żółte. Także nie wiem, co jest gorsze. Czy mieć długą trawę, czy mieć łyse i żółte. Chyba lepiej dru-, długą trawę, zwłaszcza tu z tyłu domu. Nikt nie widzi, bo z przodu jest bardzo ładnie wykoszone. Ten kawał tej działki olbrzymi. Tu Zi zostawił koniczynę specjalnie dla króliczków. Jakiś ładny żółty kwiatek tam zakwitł. No oczywiście jest też wielki chwast tutaj na środku. A tutaj, jak widzicie, jest w miarę ładnie wykoszone. A tego koszenia jest od cholery. Tu można to jakoś wykorzystać na coś, nie wiem, czy na jakiś ogród warzywny. Bo naprawdę taka wielka część tej działki tak jakby leży odłogiem. No i tak. Woda w basenie cieplutka. Pojechała na plażę i zobaczyć się z moją sąsiadką z naprzeciwka, bo oni są teraz tam trzy tygodnie. Mają domek już od pokoleń, tam właśnie na tym Sable Beach, na tej pięknej plaży. Także wiedziałam, że wpadnę z jakimś prosecco. Trzeba będzie to wreszcie zrobić. Nie wiem, czy dzisiaj, czy jutro. No więc super sprawa dla kotków. Naprawdę polecam. Jeszcze pokażę Wam moje hortensje, które przesadziłam z Waterloo. Jak tutaj mi pięknie rosną. Tu jeszcze klematisek mi zakwitł. Taki ładny. I zobaczcie, jak pięknie tutaj ta się rozrosła. Ona oryginalnie była pod drzewem, chyba z dwa lata pod moim cedarem i w ogóle prawie nie rosła. Także widzę, że ziemia jest tutaj, no nie wiem, bo oni mówią, że jak niebieska to jest kwaśna, jak różowa to jest zasadowa. Ona jest taka pomiędzy, czyli taka chyba ziemia jest wypośrodkowana w sam raz. A tutaj jest ta druga, którą też kupiłam, też chyba z dwa lata temu. I tam mi zupełnie oklapła, a tutaj proszę. A tu jest ta, którą kupiłam w tym roku, także ona się dopiero ustabilizuje trochę. Tu jeszcze wiecie, co mam po tulipanach, ale nie wyrywam tych tulipanów, no wiadomo, że musi to zżółknąć i wyschnąć, także brzydko wygląda. Jeszcze mam po, po żonkilach, po narcyzach. Kurczę, już prawie sierpień u mnie jeszcze to jest, ale u nas w tym roku bardzo, bardzo późno były te tulipany. Szczególnie tutaj, no bo tutaj były te śniegi ogromne. Także tak wyglądają hortensje. To drzewo przyjadą nam ściąć, bo jest zupełnie, zupełnie suche. Także może zostawiam części, będzie drewno do kominka.
No, tutaj to też jest takie jakieś biedne przy tej choince. Także będą musieli troszeczkę tutaj powycinać, to raczej miasto ma robić. No i tak tutaj jest. Powsadzali te choinki tak po trzy, czy tam dwie choinki cedar. Tam ma dwie choinki i, i sosna i tak dziwnie rosną. I tak dziwnie, no ale tutaj jest też taki krzak jak u mnie przed domem w Waterloo. Moje strasznie urosły ostatnio. Dobrze, że ten krzaczek się wyprostował, bo mówię wam, jak spadł śnieg z tego dachu, to ten krzak był a, o czterdzieści pięć stopni skrzywiony. Ten też dostał, także oba krzaki były skrzywione. Coś strasznego, te śniegi tutaj. I musi pomalować karmnik, bo cały się połuszczył. No teraz są proste, ja tu musiałam powycinać, bo tu jak łupnął ten śnieg, to trochę, trochę straciło gałęzi. Były suche, ale już widzę odrosły. No ale ten super, że się wyprostował, bo strasznie wyglądał. Ja lubię te krzaki, Włochy mi przypominają. A tutaj jest hortensja, mam nadzieję, że ona przeżyje, którą kupiłam dwa tygodnie temu i posadziłam. I z niej ją podlewał, ale tak chyba ją trochę przesuszył w tamten weekend, jak go nie było, a było bardzo gorąco. No ale mam nadzieję, że dojdzie do siebie. No, będę ją teraz intensywnie podlewać, chociaż ona tu jest na takiej górce. Muszę zrobić może taki fort, żeby ta woda tam stała. Ale jest gorąco, oh my god. Widzę, że zima kwitnące ogórki. U mnie nie ma w ogóle. Posadziłam, posiałam i nic nie wyszło. I ma też tutaj jakieś pomidorki. Akurat pomidorki to ja mam ładniejsze, tyle że on te pomidorki wyhodował sam z ziaren. Ja kupiłam już całą sadzonkę. A tutaj o, brukselki. I tak mu jakieś ślimaki pożarły. Także bez sensu hodować brukselki. Tu z tyłu są takie paprocie i zaczynają już kwitnąć te kwiaty. Zapomniałam, jak one się nazywają. Chyba floksy. Chyba floksy, tak. A tu pszczółki latają. Zim specjalnie zostawił tutaj te kwiaty. Także w trzech ulach są. Ten to jest tylko taka mała skrzynka. Więc znowu trzeba będzie brać miód.
Azji mówi, co tutaj leży, jakieś a, futro. I skunks się z kimś bił. Śmierdzi skunksem. No okej. No i na, na, <laughs> zakończę tym na tą noc, chciałam powiedzieć. A jeszcze chciałam Wam pokazać takie piękne kwiatki dzikie. I chciałam zakończyć tego niespodziewanego vloga tym pięknym tutaj widokiem z tyłu naszego miejsca tutaj. Także pozdrawiam wszystkich serdecznie. Dziękuję za uwagę i życzę Wam miłego weekendu. Buziaki. Pa!